Dołączamy, <clears throat> jedziemy do Warszawy. Przymierzaliśmy się do tego już protestu wcześniej, <clears throat> natomiast dzisiaj już się aktywnie włączamy do, do tego protestu. Mamy również problemy, popieramy to, co robią rolnicy, mają oni również swoje problemy, chcemy się zjednoczyć.
Mhm. Em, myślicie, że będziecie słyszalni, widzialni dzisiaj?
<clears throat> Taką mamy nadzieję, bo przez dłuższy czas, mimo naszych wcześniejszych protestów i akcentowania naszych problemów, takiej <clears throat> możliwości nie mieliśmy. Były przeprowadzane rozmowy, ale skutek jest taki, że dzisiaj znowu jesteśmy na proteście.
Mhm. E, próbowaliście Państwo się dostać gdzieś do ministerstwa, rozmawiać z kimś?
<clears throat> Tak, oczywiście były, było szereg spotkań, niezliczona ilość. Wcześniej były rozmowy z ministrami rolnictwa, panem ministrem Telusem, też Cieciórą, który od dwa tysiące dwudziestego roku tak jak gdyby już na, przewodniczył i pilotował nasze, nasze sprawy rybołówstwa przybrzeżnego, ale to była porażka, którą do tej pory odczuwamy. Dużo zmian, które wprowadził, to są z niekorzyścią dla polskiego rybaka przybrzeżnego i teraz chcemy to wszystko odkręcać. Jest nowe rozdanie, więc liczymy na nową, nową jakość i liczymy na nowe potraktowanie nas poważnie.
Mhm. Dobra.
Nasze próby porozumienia się z ministerstwem czy różnymi ministrami od rybołówstwa nie dały nam rezultatu. Tamten rząd po prostu rozmawiał z nami, ale nic nie robił w tym kierunku, żeby, żeby nam pomóc. Po prostu zbywał nas wszystkim, co tylko można było, co można było zauważyć, to, to co oni robią. Po prostu za każdym razem, jak żeśmy przyjeżdżali, no, obiecywał, obiecywał, ale nic z tego nie wychodziło.
A jak Pan sobie radzi? Pan e, właśnie w tej chwili? Jak wygląda, nie wiem, Pana sytuacja po prostu finansowa? Jak Pan sobie radzi?
Sytua- to nie tylko moja sytuacja wygląda bardzo źle, bo każdy rybak jest teraz podstawiony pod taką ścianą ekonomiczną, tak? Od tysiąc, dwa tysiące dziewiętnastego roku, od lipca, zrobili zakaz na dorsza i od tej pory zaczęli nie płacić rekompensat za to, a powinny być płacone. Pewna grupa ludzi się zmówiła. Tu mówię, mam na myśli Departament Rybołówstwa, gdzie, przewodnicz-, gdzie dyrektorem departamentu była pani Rabczyńska, po niej departament przejęła pani obecna, pani Magdalena Zasępa, tak? I po prostu zmowa była taka, żeby rybołówstwo małoskalowe zlikwidować. Mamy już na tyle dowodów, że możemy o tym mówić jawnie i że w tą stronę szli. Likwidacja rybołówstwa małoskalowego to było ich zadanie. To po prostu zadaniowcy byli.
Jak długo zamierzacie protestować?
<laughs> Jak tak? Tak długo, aż osiągniemy jakiś cel, tak?
Uważamy, że możemy liczyć w jakimś wypadku na ten rząd, choć do końca po dwóch rozmowach, no może to nie rząd tu ten, ale nadal Departament Rybołówstwa kieruje tym wszystkim, co mogłoby nam pomóc, tak? Po prostu nadal są kłamstwa, ale to te kłamstwa wychodzą z Departamentu Rybołówstwa, bo ci sami ludzie są na tych stanowiskach, urzędnicy są ci sami, a rząd się zmienił. Czyli to tak zawsze tak jak było. Po prostu tak grupa y, rządzi nadal. Y, oczywiście przy, przyłączamy się do, do rolników z tego powodu, że y, chcemy pomóc tym wszystkim, bo Zielony Ład, który jest teraz, y, zaczyna niszczyć to, co jest dobre i to, co ludziom jest potrzebne. Tutaj jeszcze mogę tylko dodać to, że ten Zielony Ład, który rolników obejmuje, nas, rybaków, jeszcze będziemy mieli niebieski ład, który nas chyba wykończy wtedy do końca.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Mam spokoju. Goja weź jak taci aniołki.
Dobra, wchodzimy.
No dobra.
Dziękujemy.
Dzięki. Cię wpisać na listę.
Już cię wpisałam. Ja się dwa razy się nie będę.
A pani długo czekała?
Nie, dziesięć minut.
No. Tereniu, gdzie ty tam jesteś?